No dobra, kochani, jestem w pralni, jestem sama, um, także <laughs> pokazuję Wam, nie wiem jak to będzie słychać, pokazuję Wam moje pranie. Tydzień temu nagrałam, jak wrzucam do pralki. Mam nadzieję, że nikt nie wejdzie. O. Taką, taką torebeczkę sobie kupiłam. Chociaż to się zostawia otwarte. Się wkłada. Będzie widać? Będzie widać. Może torebeczkę, w tej torebeczce, tą torebeczkę sobie kupiłam, w tej torebeczce przyniosłam kamerę. <laughs> I teraz tak, ładnie wrzucamy do pralki. A wrzucamy, nie wkładamy, nie do pralki, przepraszam, do wirówki. Do wirówki wkładamy ciuszki. Trzeba ładnie ułożyć, żeby wirówka się nie zepsuła. Mam nadzieję, że się nagrywa. Małe rzeczy tak mniej więcej po bokach daję. Synkowi pościel. Kołdry nie prałam w tym tygodniu jednak. A, boję się, że się zniszczy ta kołdra, jak ją wrzucę. Niech jeszcze troszkę się pobrudzi, że tak powiem. Jak będzie za często prana, to może się pobrudzić.
Przepraszam, że nie gadam, ale w tym też trzeba myśleć. W tym też trzeba myśleć, żeby się dobrze tutaj ułożyło. I start. A teraz tu, o, właśnie. Tak to wygląda. Tutaj będzie leciała woda zaraz. Jeszcze nie leci. Jeszcze nie leci. O! Pokazuje się. Leci woda, o. O, światełko zgasło. Muszę się poruszać, żeby się zapaliło z powrotem, o. I gdzie jest ta dziura? O, jest tu dziura. Jest tu dziura, ładnie spływa woda korytkiem. A teraz pokażę drugą pralkę. Z drugiej pralki też wyjmę. Dobra, nic nie ma. Jakie ciężkie. Drugie pranie, o, dwa prania. Dwa prania, teraz aż się zatrzyma. Aż się zatrzyma. Tam jest suszarka. Tu jest suszarka. Tu jest <laughs> pralka. Tu jest suszarka. Tu jest suszarka. Muszę sobie troszeczkę poczekać.
Tak to wygląda. Tak to wygląda. Pranie. Pranie, pranie. Przepraszam, nie widzę się, jakie czupiradło jestem. Kogo to obchodzi? Jak komuś się nie podoba, to niech się nie patrzy na mnie. Przepraszam, że tak mówię. Ale to chyba jest normalne, naturalne. Że jeżeli komuś się nie podoba, no to żeby nie ten. A, tu jeszcze pokażę Wam taką table, um, tablicę. Tu jest taka tablica i tutaj są wypisane, jak ten, jakie... Kto ma, kto ma teraz dzisiaj w danym momencie ten, e, pranie, żeby czasem się nie pokłóci, nie pokłócili sąsiedzi. Dobra, zwiążę sobie włosy. Tak jak wstałam, tak chodzę. I tak nagrywałam już. Nagrywałam. Dzisiaj. No dobra, sorry. To samo się właściwie wyłącza. To samo się tak naprawdę wyłącza, ale można szybciej. Nie leciała już woda, więc zatrzymałam. Może od razu wrzucę dwie rzeczy, żeby, żeby szybko schło, żeby wysuszyć szybciutko, czyli pościel. Czyste. A, właśnie.
Tu jeszcze jest taki filtr, może, może Wam pokazać wścibskim, wścibskim ludziom. Wścibskim ludziom może pokażę, jak to wygląda. O, tak to wygląda. Trzeba to czyścić, ten filtr. Tak wygląda w środku. Tutaj jeszcze Wam pokażę. Jest tak. Załóżmy tyle, ale ja to na krócej. O. Tak to wygląda. Proszę Państwa. Tak to wygląda. Teraz kolejny. Kolejne. Mam nadzieję, że nikt nie wejdzie. Oddzielnie jasne, oddzielnie ciemne. Galoty syna. Moich galotów nie będę pokazywała. Moje bluzeczki, w których chodzę. Tak, już ktoś zauważył, to jest moja piżamka. Tak, już ktoś zauważył, że byłam w piżamce dzisiaj. Ach.
Moja druga bluzeczka, w której chodzę. Ta, taka sama i taką samą mam jeszcze jedną na sobie. I takich bluzeczek, tych granatowych mam, nie wiem, sporo. Z pięć, sześć, bo to po dzieciach. Ze szkoły. To jest większość rzeczy mojego syna. Już zadowoleni będą, że Tarantula pokazała, tak? Zadowoleni, że Tarantula pokazała, jak pracuje w pralni? No.
Muszę pilnować, żeby nikt nie wszedł, żeby się nie nagrał czas. Tak, ale się garbię. Patrzę, jak tutaj jest to, czy widoczne na kamerze, jak tam się wchodzi. Chyba nie.
No dobra, może już tam dziesięć minut wystarczy dla tamtego. dziesięć minut się suszy. Zaraz. Nie, nikogo nie ma. Widać troszeczkę. Będzie strzelać. I tutaj powinnam oddzielnie wysuszyć chyba. Bo się zrobi kocioł. Nie wiem zresztą. Ciemne z jasnymi nie powinno się suszyć, no ale... A, no dobra, wszystko, wszystko razem wrzucę. Wszystko razem. Jeszcze muszę sobie budzik nastawić. Budzik muszę sobie nastawić, to jest tak, na pięćdziesiąt minut.
Czyli trzynasta na trzydzieści pięć minut wystarczy. trzynasta trzydzieści pięć. Save. Dobra, mam nadzieję, że Wam tyle nagrania wystarczy. Gdzie tu się pauzuje, kończy nagrywanie. Dwie kreski baterii, a niewiele nagrywałam. No. Pa, pa.